Widzowie, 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 widzowie. Streamerzy, influencerzy, content creatorzy, ludzie. Każdy powinien zagrać w Path of Exile. Powinieneś zagrać w Path of Exile dwa również ty, nawet jeżeli nie grałeś w poprzedniej części. Słuchajcie tego. Pochwalę wam się, jaki ja mam generalnie plan na to PoE dwa i przeglądniemy sobie faktycznie ascendancję, która, na której ja będę bazował. Pokażę wam, o jakich gemach tak naprawdę myślę, co, co dobiorę i w jaki sposób będę próbował budować moją postać. Ale teraz uwaga, najciekawsze, no sytuacja jest taka, pamiętajcie, że my nie mamy dostępu do tej gry i w sumie to my nawet finalnie nie wiemy, co zadziała, ponieważ <laughs> nie znamy matematyki w tej grze. Wiemy, jak działają niektóre yy, ascendancje, wiemy, jak działają niektóre y, gemy, ale jak one przełożą się faktycznie tak stricte matematycznie na gameplay, jak będą wyglądały ich animacje, no to to są, to są, to są rzeczy, których dosłownie się przewidzieć i wykalkulować z obecnymi danymi nie da. Słuchajcie, ja wybieram yy, na sam początek czarodziejkę. Zastanawiałem się w sumie, kogo wybrać. Do wyboru był wojownik, melee klasa, hack and slash na początek odpada. Zazwyczaj mają przejebane. Mercenary. Każdy gada, że Mercenary wygląda świetnie, przez co boję się, że każdy zagra tym Mercenary. Będzie problem z ekonomią. Odpada. Witchka. Po pierwsze, granie z summonami na sam początek odpada. Nie chcę sobie zepsuć tego początkowego bossingu. Po drugie, obie ascendancje są high risk, high reward. Co zostawia nas tak naprawdę z łuczniczką, której, z którą dosłownie nie mam doświadczenia w P jeden, więc nie chcę w nią iść. Więc zostajemy z mnichem i z czarodziejką. Mnich, jedna ascendancja jest taka ta z Chayulą, high risk, high reward też trochę. Boję się, że ona, ona tam w ogóle nie będzie bazować na aurach i nie chcę się trochę strollować. A druga ascendancja wydaje mi się trochę nudna, jak na razie. No i również mnich jest melasem. Więc zostaję przy czarodziejce. Gram, widzowie, czarodziejką. Problem czarodziejki leży, słuchajcie, w tym miejscu, że czarodziejka no niestety ma jedną ascendancję chronomancerki, która nie ma tak zwanego raw powera. Nie ma czystej siły przyrostu postaci, ponieważ po tych notkach, które widzieliśmy, no to są tam takie rzeczy jak zatrzymaj czas, zatrzymaj przeciwników, przeciwnicy są trochę wolniejsi, co dwanaście sekund na cztery sekundy masz większy cast speed, twoje życie jest przywracane over time, w sensie recoup efekty działają w przeciągu czterech sekund i nie ma tam nic takiego, co po prostu klikasz i daje ci boom insta siłę. No tak naprawdę chyba najsilniejszą taką insta notką jest to, że przeciwnicy są zeslowowani o dwadzieścia procent. Z uwagi na co ja wam chronomancerkę naprawdę odradzam, bo ona będzie bazowała na cooldownach, na jakichś teleportach. Ona będzie miała bardzo dużo różnych buildów, ale nie na początku. Serio, nie na początku. Wybierzcie coś, co ma raw power. Ja, słuchajcie, z uwagi na to wybieram sobie Stormweavera, ponieważ trochę wiemy, jak ona działa. I ona ma kilka takich bardzo fajnych notek.
I te na samym środku mi się najbardziej podobają. I teraz mamy tak. Dwójka, trójka, dwójka. Możesz nałożyć dwa efekty szoka naraz, które są po prostu krótsze. Jeżeli masz uptime damage'a i walisz tego moba, to nie interesuje cię to, że ten szok jest krótszy, a nałożenie dwóch tych samych szoków brzmi absurdalnie broken. Jeżeli ktoś nie wie, co robi szok, szok to jest finalne zadanie, w sensie to jest, to jest finalna kalkulacja damage'a, którą otrzymuje przeciwnik. Jeżeli masz dwadzieścia procent szoka, przeciwnik dostaje dwadzieścia procent więcej damage'a i to jest na sam koniec, jak już się twój cały damage wykalkuluje. Z uwagi na co, to jest giga ważne. No i potem jest all damage can shock, no bo naturalnie no musisz mieć spell typowo lightningowy, który ci pozwoli na to, na wywołanie tego szoka. A tutaj jest faktycznie, że każdy typ damage'a kontrybuuje się do tego szoka, więc fajna sprawa. Nagle możesz grać coldem, nagle możesz grać fire'em i będziesz nakładał szok i zwiększał ten damage. Ale no nie od tego zacznę. Zacznę sobie, słuchajcie, od dziewiątki, bo my mamy osiem tych punktów, czyli tutaj jest dwa, cztery, dwa, cztery, to jest osiem tak naprawdę, ale mam kilka różnych pomysłów, jak to ugryźć. Jak sobie wejdziemy na PoEDB i zobaczymy sobie skill gemy yy, i wpiszemy sobie Sorceress, yy, to ja wam tak na szybko opiszę, co robi każdy skill mniej więcej. Arc to jest Chain Lightning z Diablo dwa, odbijanie się, Ball of Lightning, dużo osób to lubi, dużo osób się zachwycało, że to super wyglądało na pokazach. Ja nie lubię tego skilla, ale nie ukrywam, że może nim zagram. Zobaczymy, jak będzie się po prostu kalkulował w grze, a to jest lecąca po prostu kulka do przodu, tak w miarę wolno. Cold Snap, no rzucany na ziemię bez doty, w jedynce miał chyba dotę, o ile pamiętam. No na Cold Docie się Cold Snapa grało. Kometa, no to wiadomo, spadający deszcz takich małych meteorytów. Ember Facilitate, totalnie mnie jara. Eye of Winter. I to jest to, co mnie jara najbardziej, bo to jest Frozen Orb z Diablo jeden. I teraz jak on działa? To jest wysyłana jedna kulka, z której wylatują inne małe pociski, które w spirali zaczynają zadawać obrażenia na wszystko. Ja w to idę. Ale jak wiecie, w PoE dwa będzie Firewall i Firewall, tutaj jest w ogóle Fireball, Firestorm, to mnie nie jara, jest Flame Wall i zobaczcie, co robi Flame Wall. Projectile, które przez niego przechodzą, dostają bonus fire damage'a. I ja się teraz zastanawiam, czy będzie to można skombić ze sobą, że postawisz Flame Walla i przerzucisz przez niego Eye of Winter i wszystkie pociski nagle dostaną bonus damage. Yy... I zastanawiam się, czy faktycznie będzie można zagrać z tym Flame Wallem. I teraz tak, Flame Wall nakłada Ignite'a, Eye of Winter jest coldem i będzie na, na, nakładało faktycznie spowolnienie na wrogów, no nie? Więc do tego Frost Bomb to jest jeden z niewielu takich kastowalnych spelli, który zdaje to Cold Exposure. Nie wiadomo, będzie flammability, będą wszystkie aury na ściąganie tego colda, ale Frost Bomb bonusowo poza cursem yy, na colda, ściągając resy, jest dodatkowym elementem, który będzie nakładał cold, cold Exposure. Więc brzmi to, brzmi to naprawdę fajnie. Frost Bomb, Eye of Winter do zadawania D P S, ewentualnie Flame Wall na jakiegoś bossa albo może na jakąś cięższą paczkę wrogów. I taki jest mój początkowy plan. I teraz tak, zaczynam możliwością slowowania mobów, no bo zaczynam coldem, więc mam dobry crowd control, będzie mi łatwiej trochę walczyć z bossami, bossowie będą spowolnieni, będzie mi łatwiej kontrolować przeciwników, którzy będą na mnie szarżować, prawda? Nie mam raw D P S-a, a mam jeszcze taki element, który przyczynia się do tego, że ci przeciwnicy są wolniejsi, przez co mam więcej czasu na zareagowanie. Więc lecę sobie na samym początku w tej ascendancji w dziewiąteczkę. Dziewiąteczka daje coś takiego, że możesz mieć nałożone dwa efekty chilla naraz na przeciwnika, ale on ma dwadzieścia pięć procent mniejszy magnitude. W sensie dwadzieścia pięć procent masz mniejszy magnitude, który, który zadajesz im, no nie? No i też jest limit trzydzieści pięć procent. Wątpię, że miał na tyle damage, żeby applyować jakiegoś pięćdziesięcioprocentowego chilla, więc lepiej będzie nałożyć dwa słabsze chille. I to będzie pierwszy, pierwsze w ogóle dwa punkty, które wydam, które jeszcze bardziej zwiększą defensywę mojej postaci. No i potem jest, słuchajcie, dziesiątka, że każdy typ damage'a będzie dochodził do tego chilla. Więc to mnie w ogóle nie interesuje. Potem jak najszybciej będę chciał w ogóle wywalić te dwa punkty, dostając dwa kolejne po drugim labie. I będę wtedy wywalę te Heavy Snowsy, no bo nie będę chciał tego podwójnego chilla, tylko po to, żeby jak najszybciej dojść do momentu posiadania dwóch szoków w tym samym czasie i Shaper of Storms, który sprawia, że każdy typ twojego damage'a może nałożyć szoka. I jak to wtedy zaczyna działać? Działa to wtedy tak, że gram coldem, który nakłada pojedynczego chilla, na pewnym etapie będę go nakładał podwójnego, ale jak potem dalej sprogresuję, to nagle poza nakładaniem tego colda na przeciwnika, będę nakładał szoka, który będzie nakładany podwójnie, który będzie zwiększał damage taken przez przeciwnika. Brzmi giga zajebiście. No i potem wszystkie kolejne punkty walę, faktycznie no to już be, na, najprawdopodobniej będzie na jakimś etapie mapek, że każdy typ damage'a może nakładać tego chilla i kontrybuuje się do, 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 do nakładania go. I potem, że mogę nałożyć dwa efekty chilla w tym samym momencie. I jak będę miał już te osiem nodek tutaj wydanych faktycznie, to zmieniam wtedy totalnie strategię. Bo zmieniam wtedy strategię i zmieniam moją czarodziejkę totalnie w Fire'a. I teraz tak, all damage can shock, all damage can chill. Gram Fire'em, stakuję jak największy D P S na tym Fire'ze. Stakowanie Fire Damage'a nakłada Ignite'a i buduje postać całkowicie kurwa w Ignite'a i w Ailmenty, więc mam nakładaną dotę, a z uwagi na to, że gram Fire'em i mam all damage can shock i all damage can chill, to ten Fire poza zadawaniem dużych obrażeń, poza nakładaniem tego burna, tego Ignite'a, to będzie jeszcze przeciwników slowował i będzie jeszcze nakładał szoka, który będzie zwiększał obrażenia, jakie ktoś otrzymuje. To jest mój pomysł na tą czarodziejkę. Yy, przeglądałem sobie w ogóle jeszcze Spirit Gemy i Support Gemy i tutaj w, generalnie w Spirit Gemach jest coś takiego zajebiste, Cast On.
I tutaj jest, słuchajcie, yy, poczekajcie, Blasphemy jest Cast on Ignite, ale jest coś takiego zajebistego, co brzmi, yy, co, co nazywa się Elemental Invocation. I za każdym razem, gdy ignitujesz, szokujesz lub freezujesz przeciwnika, gdzie ja będę robił wszystkie z tych trzech, to wydajesz tą energię, żeby skastować jakiegoś spela. I teraz, no, będę pod to podciągał jakiś spell, który, który bym faktycznie chciał, żeby mi się bonusowo kastował. No raczej wątpię, żeby to była aura, bo tutaj chyba na aurę to jest Blasphemy, no nie? Że twoje, twój curse staje się aurą. I może wtedy już faktycznie jakiś taki Flame Wall na większy D P S, może jakiś Frost Wall na większe crowd control, prawda? Może jakaś Frost Nova, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, no ciężko, ciężko to obliczyć. No i można sobie jeszcze też w ogóle popatrzeć na support gemy, ale te support gemy to też to jest coś, co jest ciężko ocenić na samym początku. Ja sobie po prostu wpisałem cold i tak, added cold damage nie, added chaos damage nie, ale jest coś takiego jak, słuchajcie, najprostsze support gemy mi się wydaje, to będą te, które w, te, te, w które pójdę. Albo jakiś Arcane Surge, żeby po prostu mieć efekt Arcane Surge'a, albo sobie pójdę w Biting Cold, Supported Skill Apply e, Cold Exposure to Enemies, no nie? Są, słuchajcie, jeszcze jakieś takie, że... Poczekaj, co to było? Y, jeden do Supported Cold mi nie wpisało, nie? Cold, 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 cold. Nie, no nie wyszukuje mi. Dobra, whatever, ale wiecie, są takie jeden do wszystkich twoich cold gemów, twoje cold gemy zadają więcej obrażeń i chyba pójdę w coś takiego naprawdę, słuchajcie, totalnie basic. O jest, supported skills penetrate thirty percent of cold resistance. Tu jest jedna taka mega ważna rzecz, którą ja zauważyłem i to jest ósemka, że twoje exposure'y zwiększają się o dodatkowe dwadzieścia procent, to jest dość dużo, ale wczoraj gadałem z Pijamem i mi Pijam mówił, że podobno ma nie być możliwości ściągania resów poniżej zera na przeciwniku. Więc jeżeli tutaj już z supportów będzie jakiś cold exposure trzydzieści procent, na pewno coś jeszcze będzie w drzewku, to zastanawiam się, czy to dwadzieścia procent w ogóle będzie potrzebne. Pewnie na jakimś etapie będzie można to wydać i to przetestować, ale jak na przykład sobie popatrzyłem na te dodatkowe rzeczy, no to siódemka. Recoup Elemental Damage as Energy Shield, no to to już pewnie coś jakoś pod C I, tak typowo pod mapy, gdzie jest dużo Elemental Damage'a, raczej to nie jest coś, co mnie grzeje. Wydaje mi się, że grając soską, jeżeli boss mi walnie hita, to mnie po prostu zabije. Piątka, szóstka to są, słuchajcie, Arcane Surge, które raczej będę próbował innym sposobem z siebie wyciągnąć, y, żeby nie marnować aż tutaj czterech punktów. Y, I jedynka i czwórka, co my tu mamy? Elemental Storm, który działa w trakcie, gdy krytujesz, to musisz już wtedy zbudować pod kryta, ale w sumie on ma internal cooldown chyba pięciosekundowy, więc nie, nie ma też takiej sytuacji jak na razie, z tego co wygląda, że ty będziesz mógł na, najebać nie wiadomo ile tego kryta, żeby cały czas go po prostu applyować. Jest druga notka, która zwiększa jego cooldown recovery, a no sto pięćdziesiąt procent z y, pięciu sekund to nadal jest coś, co będzie pyk, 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 się nakładać na te targety, zamiast po prostu strzelać jak z karabinu. Eee, więc to jest jak na razie mój plan, słuchajcie. Soska, jak najszybciej, Eye of Winter, crowd control pod colda, yy, dobra defensywa. A też jest to w ogóle śmieszne, no nie? Bo przeglądałem te dodatkowe gemy, no bo to są gemy do zadawania obrażeń. A co my mamy dalej? Ice Nova i potem jest generalnie teleport jeszcze. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Ja dosłownie zrobię postać jak z Diablo cztery. Będę, będę miał soskę z nową, z teleportem i z jednym skillem do napierdalania i drugim do nakładania większego napierdalania, nie? <laughs> Więc zobaczcie, to na co najbardziej narzekam, to doprowadzi do sytuacji, że zrobię coś bardzo podobnego. Nie no, to, to, to prawda i będzie z tym Eye of Winter o wiele bliżej do takiej soski z Diablo dwa, ale idę, idę takim buildem. Będę próbował odtworzyć taką, taką klasyczną, klasyczną bardzo czarodziejkę, a dopiero potem w late game ją przebuduję pod ogień i typowo pod nakładanie elementów. Wydaje mi się, że Wydaje mi się, że to wygląda dość dobrze, wiecie? To wygląda... Dlatego ją wybieram, bo po pierwsze ja strasznie lubię gameplay czarodziejami w hack and slashach, bo tam jest multum różnych spelli i każdy wygląda inaczej, każdy zachowuje się inaczej, każdy, każdy ma inny efekt. To nie jest wojownik, który po prostu bije pałą. Te notki wydają się po prostu silne. No ciężko jest to jeszcze ocenić z takiej perspektywy, jaką posiadamy, ale po prostu wydają się te nody silne yy, i wydają się takimi, wiecie, one point wonderami. No wydając ten, te punkty, od razu zwiększasz siłę swojej postaci. I to jest super, dosłownie się nie mogę tego doczekać. Ciekawy tylko jestem, na jakim etapie będzie to Eye of Winter. No, tak więc widzowie, tak naprawdę to wszystko, no nie? Jeżeli mogę wam coś dodać od siebie, reasumując, tak naprawdę to jest moja wizja. Grajcie czym chcecie, grajcie własnymi buildami, bo tutaj naprawdę będzie dużo fanu z eksperymentowania. Dwukrotnie zastanówcie się, czy chcecie zagrać Mercenary, na którego rzuci się każdy. Dwukrotnie zastanówcie się, czy chcecie zagrać melee. I dwukrotnie zastanówcie się, czy chcecie zagrać z summonami i witchką, która jest high risk, high reward. Tak naprawdę to tyle ode mnie. Jak mi wyjdzie, możecie to bez żadnego problemu śledzić, słuchajcie, na streamach, ponieważ na start po godzinie dwudziestej w piątek odpalam czterdziestoośmiogodzinnego streama. No i let's go.